Dzień dobry. Witam serdecznie Państwa w naszym nowym cyklu krótkich programów dotyczących domowej diagnostyki. Dzięki tym programom dowiecie się, w jaki sposób możecie zdiagnozować u siebie chorobę, która już występuje, ale o niej nie wiecie, która być może będzie występowała i już powolutku się rozwija, albo którą macie szansę, żeby się rozwinęła. Programy mają króciutki yy, obszar czasu, są przeznaczone po to, aby każdy samodzielnie, we własnym zakresie, wykorzystując do tego podstawowe przedmioty, które posiada w domu lub może kupić, bo są one na każdą kieszeń, mógł dokonać swoistej autodiagnozy i w pewien sposób stwierdzić, jaki jest faktyczny stan jego zdrowia na dany moment. Czym w ogóle jest słowo diagnostyka? Jest to stare słowo pochodzące jeszcze z języka greckiego. Diagnostyka medyczna pochodzi od słowa diagnostikos, a więc nauka o sposobach rozpoznawania chorób. W najnormalniejszych warunkach, do których my jesteśmy przyzwyczajeni, tak jako cywilizacja Zachodu, cywilizacja dwudziestego pierwszego wieku, jest to relacja na linii pacjent-lekarz, lekarz-pacjent, czyli w tych warunkach najczęściej ktoś przychodzi z problemem, druga strona diagnozuje i na tej podstawie wiemy, co nam dolega. Dobra diagnostyka, a więc dobre ustalenie tego, co nam faktycznie dolega, jest podstawą dobrej, właściwej terapii, którą następnie należy w naszym przypadku przeprowadzić. Dlatego tutaj niezwykle ważne, niezwykle istotne są umiejętności diagnostyczne lekarza, a więc to, żeby potrafił on wszystko połączyć w całość, zebrać wszystkie wykonane badania i na tej podstawie stworzyć obraz naszego stanu zdrowia. Dlatego tu jest konieczny dobry lekarz pierwszego kontaktu, obdarzony tak zwanym szóstym zmysłem. No, najlepszym przykładem tego, jeżeli Państwo znacie, jest serialowy doktor House, natomiast no, była to indywidualność taka, której jak każdej indywidualności na co dzień nie spotykamy. Co możemy jeszcze powiedzieć, drodzy Państwo, na temat diagnostyki? Każda diagnostyka, dobrze wykonana diagnostyka, bo pewnie nie każda, zawiera w sobie trzy elementy. Jest to badanie podmiotowe, a więc wywiad lekarski, który lekarz przeprowadza z pacjentem. Drugim badaniem jest badanie przed-, przedmiotowe, czyli oglądanie, omacywanie, opukiwanie, osłuchiwanie. Wszystkie te czynności, które prowadzą, że lekarz poprzez manualne, jakby to powiedzieć, zdolności stwierdza, co danemu pacjentowi Kowalskiemu może być. Oraz badania dodatkowe, więc wszystkie badania, które szczególnie rozwinęły się, drodzy Państwo, w dwudziestym pierwszym wieku, dzięki którym możemy zajrzeć w sposób bezbolesny lub z niewielkim bólem do wnętrza pacjenta, ale o tym powiemy sobie jeszcze za chwilę.
Relacja na linii pacjent-lekarz będzie istniała tak długo, jak długo lekarz nie zostanie zastąpiony na przykład przez sztuczną inteligencję, tak? O ile już takie próby były, słynny robot Da Vinci, który przekonywał, przeprowadzał operację, podobno średnio udaną, natomiast to już był, powiedzmy, zabieg dość skomplikowany. Natomiast stworzenie bota na zasadzie bazy danych, który na podstawie zadawanych pytań tak, nie lub interpretacji wprowadzonych mu badań będzie stawiał bardzo trafną, trafną diagnozę, jest całkiem możliwe i sądzę, że większość z nas czegoś takiego dożyje i to w krótkim czasie, zwłaszcza biorąc pod uwagę, że lekarzy pierwszego kontaktu fizycznie zaczyna na całym świecie brakować. Jeżeli chodzi o tą trzecią element, trzeci element badania, czyli diagnostykę dodatkową, no cóż, no tutaj bezwzględnie rozwój medycyny w dwudziestym pierwszym wieku, w ogóle rozwój technologii w dwudziestym i dwudziestym pierwszym wieku pozwolił nam na dokonywanie niezwykłych rzeczy. Możemy zajrzeć w kosmos daleko dalej, daleko więcej niż sięga nasz wzrok. Dzięki odpowiednim sondom czy, czy teleskop Hubble'a wykorzystując, możemy zajrzeć do wnętrza atomu. I tak samo możemy zajrzeć do wnętrza człowieka, do poszczególnych organów, do krwi, do szpiku kostnego, płynów ustrojowych. Możemy zajrzeć i przeanalizować dokładnie pod względem parametra, parametrów fizykochemicznych krew. Możemy przeanalizować mocz, możemy przeanalizować kał na obecność pasożytów, możemy przeanalizować ciało, osłuchać je, jak bije nasze serce, jak, w jaki sposób pracuje nasz mózg, wysyłając odpowiednie fale, w jaki sposób, w jaki sposób na przykład, jaki obraz daje nasz żołądek w wyniku badania gastroskopicznego. Możemy stwierdzić, prześwietlić ciało rentgenem, możemy użyć do tego tomografu, rezonansu. W ten sposób możemy stwierdzić, czy występuje w naszym organizmie na przykład jakiś niepokojący guz, zwłaszcza guz nowotworowy, wtedy możemy użyć badania P E T. Tak czy tak, jeżeli chodzi o wiek dwudziesty pierwszy, stawia on przed nami możliwości, jakich nie mieli ludzie w historii, praktycznie rzecz biorąc, nigdy. Oczywiście są tego plusy, bo mamy do czynienia z superkapitalną diagnostyką. Mamy również minusy tego, ponieważ bardzo często lekarze zaczynają polegać na sprzęcie i zaniechają klasycznych badań. Zwłaszcza w tym momencie jest sporo informacji o tym, że młodzi lekarze mają problem z, z badaniem przedmiotowym, prawda, pacjenta, czyli omacywaniem, dotykaniem, sprawdzaniem, powiedzmy, stanu jamy brzusznej. Tłumaczą to na wiele sposobów. Jedni twierdzą, że mają opór przed badaniem ludzi starszych, drudzy na przykład twierdzą, że ze względu dzisiaj na e, ogromną ilość afer seksualnych, które na każdym kroku i we wszystkich grupach społecznych są wykrywane, chcą być poza wszelkimi podejrzeniami. W każdym bądź razie fakt jest taki, że, e, fakt jest taki, że Taka sytuacja ma miejsce. No, nie zmienia to faktu, że badania dodatkowe, choćby świetnie wykonane, użyte z najnowocześniejszym sprzętem, niewiele nam pomogą, tak? Oczywiście należy wziąć pod uwagę, że wiele wyników badań może być konsultowanych również yy, dzięki nowoczesnej technice w tym samym momencie przez zespoły międzynarodowe praktycznie yy, z każdego miejsca na świecie i to również ma swoje plusy, prawda? Ale jeżeli, drodzy Państwo, zobaczymy tutaj, jak to wygląda naprawdę. Przypomnijmy sobie ci z Państwa, którzy pochodzą sprzed epoki telefonów komórkowych, które miały pamięć z wbudowanymi numerami. Czy pamiętacie jeszcze pięciocyfrowe numery telefonów z przeszłości? Ja pamiętam praktycznie wszystkie numery z podstawówki, których używałem na co dzień, bo pamiętam. Telefon komórkowy spowodował, że nowo wpisywanych numerów już poza tymi najważniejszymi niekoniecznie pamiętam, czy niekoniecznie chcę pamiętać. Podobnie sytuacja ma miejsce z G P S-em. Tak? Dzisiaj każdy jeździ na G P S, niewiele osób umie czytać mapę, a już na przykład orientowanie się w terenie na wykorzystanie, nie wiem, mchu, słońca, położenia gwiazd, to już jest praktycznie wiedza abstrakcyjna i nikt jej nie używa, bo daliśmy za siebie, powiedzmy, myśleć technologii, czy, czy, czy podejmować de facto decyzje na podstawie technologii, ignorując czasami oczywiste znaki wysyłane nam przez przyrodę, czy stan faktyczny, bo G P S pokazuje, że jedź prosto, a tam akurat jest jezioro i takie przypadki, jak wiemy, również były. Identyczne błędy, drodzy Państwo, pojawiają się także, także można powiedzieć, w medycynie. Nowoczesna diagnostyka medyczna pozwala nam także na wykrycie wielu chorób przed faktem ich wystąpienia. To jest niezwykle istotne, ponieważ nie tyle, że możemy je rozpoznać we wczesnym stadium, ale również przed faktem ich wystąpienia. Na przykład badając poziom insuliny w organizmie, możemy stwierdzić, że u danego człowieka rozwija nam się na przykład hiperinsulinemia, tak? I na tej podstawie wiemy, że kwestią czasu jest powstanie cukrzycy typ dwa, czy będzie jej towarzyszyła nadwaga, czy będzie jej towarzyszyła otyłość, czy będzie jej towarzyszyło podwyższone ciśnienie krwi, tego nie wiemy. Tak? Natomiast szanse na to, że wystąpi cukrzyca i towarzyszące jej stłuszczenie wątroby oraz trzustki mamy jak w banku, jeżeli nic z tym nie zrobimy. Badania genetyczne są w stanie wyłapać nam pewne choroby genetyczne, zwłaszcza nowotworowe, przepraszam, na dość wczesnym etapie, czy stwierdzić, że dany Kowalski czy dana Kowalska ma dane predyspozycje. Badania czy poszczególnych członków rodziny, tak, pozwalają stwierdzić, że na przykład jeżeli ktoś ma skłonność do siniaków w młodym wieku, to jego szanse na tętniaka docelowo w przyszłym w okresie będą zdecydowanie większe i to bynajmniej nie należy kojarzyć, że będzie to okres plus sześćdziesiąt, bo są sytuacje, gdzie umierają na nie, źle zdiagnozowanego, niezdiagnozowanego tętniaka ludzie w wieku trzydziestu kilku lat, którzy właśnie mieli tendencję, że bez względu na to, gdzie się dotknął, uderzył, puknął, natychmiast powstawał w jego organizmie duży, spory y, siniak. Tak?
Badaniem, które może nam wiele pomóc, jest przeprowadzenie E E G podczas snu. Tak? Dzięki już odpowiedniej interpretacji fali możemy stwierdzić u trzydziesto-trzydziestoparolatków na podstawie tej, tego badania, czy ma skłonność lub wręcz czy wystąpi u niego docelowa choroba Alzheimera, czy dzięki obecności na przykład w mózgu białka R E S T jeden będziemy mieli skłonność do chorób neurodegeneracyjnych, czyli właśnie Alzheimera czy, czy Parkinsona w przyszłości, czy też nie, bo to białko właśnie jest odpowiedzialne. U osób, u których to białko jest w późnym wieku, bo ono się pojawia na początku naszego życia, później go nie ma, jeżeli pojawia się powiedzmy w okresie, kiedy wchodzimy w wiek senioralny, to ok, wtedy nasz mózg jest lepiej przygotowany na starcie z upływającym czasem. Jeżeli tego białka nie ma, no szanse na choroby neurodegeneracyjne są zdecydowanie, zdecydowanie większe. Natomiast, tak jak powiedziałem, przesunięcie zbyt dużej odpowiedzialności czy zbyt dużego ciężaru na badanie tylko i wyłącznie z użyciem nowoczesnej technologii, czy niekoniecznie nowoczesnej, tak, ma swoje minusy, bo na przykład czasami wystarczy wykonać niewłaściwą diagnozę wstępną przez lekarza pierwszego kontaktu i następnie nie otrzymamy skierowania na to, żeby na dalsze badania pójść. Lub na przykład nie mamy symptomów kwalifikujących. Symptomów takich, które stwierdzają, że chcemy iść wykonać takie badanie. Tak? Bo najczęściej symptomem, który rozpoznajemy i który każdego nas zmusza i nie musimy się zastanawiać, czy dobrze interpretujemy, czy nie, jest ból. O bólu powiemy sobie w następnym, można powiedzieć, e, odcinku. Natomiast tu chciałbym tylko zwrócić uwagę, że żadnego bólu nie wolno ignorować. Żadnego. Nie wolno sobie dawać wmówić, że musi boleć, ma boleć, bo tak ma boleć. Nie, tak nie jest. Każdy ból jest sygnałem tego, że w naszym organizmie praktycznie dzieje się coś złego i powstaje stan zapalny i nie wolno tego ignorować. A już na pewno nie wolno, mówimy o dłuższej perspektywie czasu, nie mówimy o kilku dniach, kiedy uderzyliśmy się, stłukliśmy i boli nas noga, tak? Łykamy jakieś tabletki przeciwbólowe, przeciwzapalne, żeby to przeszło. Natomiast nie należy stosować leków przeciwbólowych w długiej perspektywie czasu. Polacy niestety zużywają rocznie około sto dwadzieścia milionów opakowań leków przeciwbólowych kupowanych bez recepty. To nam daje ponad trzy opakowania leku na średniego Kowalskiego, no i zdecydowanie więcej tych leków zużywają mieszkańcy wsi. I tutaj właśnie chciałem przejść do następnego etapu. Być może jest to właśnie przyczyną, że ludzie mieszkający dalej od większych ośrodków mają problem z pojechaniem na przykład do dużego miasta typu Warszawa czy Wrocław, żeby wykonać sobie specjalistyczne badanie z użyciem sprzętu, który jest dostępny akurat tam. Już nie wspominam, jeżeli ten sprzęt jest za granicą i jeszcze dochodzi nam bariera językowa.
Oczywiście do tego wszystkiego dochodzi usytuowanie finansowe, czyli na przykład ktoś musi pokryć sobie koszty badania lub nawet tylko koszty przejazdu, tak? Więc opieranie się tylko i wyłącznie na technologii, prawda, nowoczesnej i, i diagnozowanie z wykorzystaniem technologii, no jest rzeczą fantastyczną, ale niesie za sobą spore ryzyka, gdyż pamiętajmy, że zawsze na początku i na końcu każdej analizy istnieje człowiek, tak? Ten, który badania zbiera i analizuje, i ten, którego boli lub nie boli, ale który ma problem i powinien być wyleczony lub przynajmniej jego choroba powinna być wyleczona. Natomiast tak jak powiedziałem, człowiek niestety w całym tym układance jest najsłabszym ogniwem. Jeżeli przejrzycie sobie Państwo dowolne interpretacje raportów lotniczych o wypadkach lotniczych, to tak jak mówimy, najczęściej zawinił człowiek, nie maszyna, tylko właśnie człowiek i należy o tym wiedzieć. Zwłaszcza jeżeli mamy też do czynienia z sytuacjami, gdzie opierają się ludzie wyłącznie na sprzęcie, czyli stare przysłowie więcej sprzętu niż talentu, niestety również jak najbardziej powinno tutaj dać do myślenia. Także przede wszystkim lekarz ma swoje umiejętności, swój intelekt, swoją głowę, swoją wiedzę, swoje doświadczenie, możliwość wykonania badania manualnego. Dopiero później podpieramy się badaniami obrazowymi, wtedy, żeby albo potwierdzić swoją diagnozę, albo ewentualnie, która pomoże nam złapać coś, czego nie byliśmy w stanie wychwycić w tych dwóch pierwszych badaniach, czyli przedmiotowym i podmiotowym. Dobra diagnostyka, czy diagnostyka, tak jakby powiedzieć, yy, dzieli się, można powiedzieć, na cztery yy, typy diagnozy. Diagnoza pierwszorzędowa to jest, yy, kiedy nie występują dolegliwości i brak jest choroby. Wtedy można powiedzieć jest fajnie, bo najczęściej ktoś, kogo nic nie boli, do lekarza nie chodzi, nic ze sobą nie robi, nie diagnozuje się. Nie znaczy to, że nie ma już na przykład w naszym organizmie sytuacji, która powinna nam dać do myślenia, ale o tym powiemy sobie w następnych filmikach. Diagnoza drugorzędowa. Wtedy nie ma dolegliwości, ale choroba występuje. Tak, na przykład takim przykładem takiego ukrytego mordercy jest nadciśnienie tętnicze, które szczególnie w Polsce wycina równo coraz młodsze rzesze y, mieszkańców. I y, kiedy to możemy wykryć? No pewnie podczas przypadkowego badania, badania okresowego, bo raczej skoro nic nas nie boli, nic nam nie dolega, no to do szpitala nie idziemy, badać się też nie badamy, bo to jest raczej rzadkość, więc generalnie rzecz biorąc wtedy mamy taką sytuację, kiedy my nie wiemy o objawach, a choroba występuje i podstępnie toczy nasz organizm. Najprostsza sytuacja jest w, w momencie, kiedy mamy do czynienia z diagnozą trzeciorzędową, czyli występuje dolegliwość, występuje choroba, lekarz i i, i chory nie mają tutaj żadnych wątpliwości, co się z nami dzieje. Należy Kowalskiego leczyć. Pytanie tylko, czy diagnoza została trafnie postawiona, ale to i sposób, powiedzmy, prowadzenia terapii został wybrany zgodnie ze sztuką i dopasowany do danego pacjenta, ale to już jest sprawa zupełnie, że tak powiem, nie dotycząca tego programiku. Diagnoza czwartorzędowa to jest wtedy, kiedy występuje dolegliwość, a lekarz stwierdza, że choroby nie ma. Bo wtedy bardzo często mamy do czynienia z sytuacją, że mówimy o hipochondrii, o histerii danej osoby, ale jeżeli faktycznie coś nam dolega i potrafimy to stwierdzić i udokumentować innymi sygnałami wykorzystywanymi, wysyłanymi przez nasze ciało, jak najbardziej powinniśmy drążyć to i tak długo, powiedzmy, wykonywać badania czy przekonywać lekarza, żeby tą dolegliwość, która nam dolega, czy chorobę zdiagnozować właściwie. Tak jak mówimy, na pewno problemem, oprócz tego, co powiedziałem, jest stosowanie względem wszystkich osób procedury medycznej, ten sam sposób leczenia, ten sam sposób postępowania. Oczywiście to wiele ułatwia, to rozwiązuje problemy finansowania takiej sytuacji, to pozwala lekarzowi mieć czyste ręce, że nie przesadził, prawda, z marnotrawieniem pieniędzy podatników, czy, czy, czy nie potraktował jednego lepiej, drugiego gorzej, ale niestety tu jest stary kawał o tym, jak stworzono maszynę do golenia twarzy, no i na sygnał, że przecież każdy ma inny kształt twarzy, odpowiedziano, że tylko przed pierwszym goleniem, tak? Natomiast proszę zawsze pamiętać o tym, że każdy człowiek jest inny i ten sam człowiek w różnych sytuacjach może reagować zdecydowanie, zdecydowanie inaczej, prawda? I nawet mówię, ten sam pacjent, mówię, na tą samą, na to samo leczenie może w wieku trzydziestu lat zareagować inaczej, czy w wieku czterdziestu, już nie mówiąc, że dwie różne osoby mogą zgoła zareagować inaczej na dany lek, na daną terapię, na dane badanie, czy, czy sposób leczenia. Jednak żeby w ogóle doszło, tak, po co ja o tym do Państwa mówię, tak, bo jeżeli by doszło do takiego badania, że lekarz diagnozuje, wiemy na co się leczyć i tak dalej, to musi dojść sytuacji takiej charakterystycznej, że przychodzi baba do lekarza, tak? Czyli fizycznie trzeba przyjść do lekarza lub w gorszych sytuacjach lekarz przyjeżdża do nas, kiedy coś się na przykład takiego stało, tak? Dlaczego baba do lekarza? Bo faceci chodzą rzadziej albo wcale nie chodzą do lekarzy. Kobiety mają zdecydowanie lepiej rozwiniętą inteligencję zdrowotną, czyli dzięki temu zdecydowanie lepiej yy, i częściej sięgają, prawda, po dostępną wiedzę, częściej pójdą do lekarza, nie mają problemu pójść nawet najbardziej krępującym problemem. Panowie generalnie mają z tym problem. No i tutaj idąc w ślad za profesorem Vetulanim, który miał życzenie, żeby Jego wiedza, zanim pójdzie do piachu, a jest już świętej pamięci, prawda, pójdzie do piachu, przeszła prze, przez inne głowy, dlatego właśnie pozwalamy sobie użyć tego stwierdzenia inteligencji zdrowotnej, która właśnie, która właśnie dotyczy tego, że należy zdobyć taką wiedzę, taką ilość informacji, takie umiejętności, aby nie dopuścić do powstania chorób oraz schorzeń, rozpoznać dane schorzenie na bardzo wczesnym etapie, zapobiec dalszemu jego rozwojowi i przede wszystkim zwalczać przyczyny choroby, nie tylko objawy, oczywiście wtedy, kiedy jest to możliwe, tak? Bo mamy czasem tylko takie choroby, zwłaszcza na przykład choroby nowotworowe, gdzie możemy tak naprawdę tylko już w pewnym etapie łagodzić ludziom cierpienie i dać im, jak to się mówi, odejść bez bólu, prawda? Żeby jednak nabyć swoistej umiejętności e, inteligencji zdrowotnej e, i stanąć, powiedzmy, do rozmowy samemu ze sobą, tak? I, i, i umieć być jednocześnie dla siebie konsultantem i konsultowanym, lekarzem i pacjentem, e, chorym i doktorem, tak? Bardzo ważna jest umiejętność słuchania własnego organizmu, czyli zobaczenia wszelkich sygnałów i umiejętnej interpretacji, którą wysyła nam nasze ciało. Bo nasze ciało wysyła nam te sygnały przez całe życie, tylko ludzie najczęściej nie potrafią tego diagnozować. Jest takie ładne słowo, nazywa się anamneza. To jest słowo, tak zwany wywiad lekarski, czyli w momencie, kiedy lekarz prowadzi badanie podmiotowe, rozmawia ze swoim pacjentem, zadaje mu najczęściej pytania według konkretnego schematu. Pierwsze to jest to, i my również musimy, rozmawiając ze sobą, umieć sobie odpowiedzieć. Co mi dolega? Więc dlaczego w ogóle zacząłem zastanawiać się nad własnym zdrowiem? No jak boli mnie ząb, to wiem, co mi dolega, tak? Jeżeli boli mnie kręgosłup, no to już nie jest takie proste jak to, dlaczego boli mnie ząb, prawda? Ale na przykład jeżeli wiedziony intuicją, kiepskim snem, zmęczeniem czy innymi czynnikami zaczynam się nad sobą zastanawiać, to takiej intuicji czy takiego sygnału wysyłanego przez organizm, nazywamy to intuicją, prawda, nie wolno nam lekceważyć. Wtedy drugim etapem jest przejście, co mi dolegało do tej pory, czyli historia choroby. Krótki rachunek sumienia, co mi było. Na przykład boli mnie kręgosłup, bo upadłem, tak? Boli mnie kręgosłup, bo się dźwignąłem, tak? Boli mnie kręgosłup, bo... I tutaj sobie należy odpowiedzieć, lub na co chorowałem, może miałem jakąś bardzo ciężką chorobę wcześniej, wypadek samochodowy, źle przeszedłem świnkę, odrę, różyczkę, tak, szczepionkę. Nie ma to znaczenia, coś mogło wpłynąć negatywnie na mój stan zdrowia i należy sobie to umieć odtworzyć. Jeżeli nie pamiętamy, porozmawiać z rodzicami czy z dziadkami, póki jeszcze są, bo pewna wiedza, zanim przejdzie do naszych głów, może pójść do piachu i będzie to niestety nieodwracalne już i nie, niemożliwe do odtworzenia.
Na co chorowali nasi najbliżsi. To jest bardzo ważne, ponieważ mamy tak zwane dziedzictwo genetyczne. Oczywiście ono nie jest tak istotne jak środowisko, w którym żyjemy, co udowodniły badania na bliźniakach żyjących w różnych środowiskach. Natomiast bezwzględnie tak zwane obciążenie genetyczne istnieje i warto wiedzieć, czy na przykład ktoś miał skłonność do siniaków, później umarł na tętniaka, czy ktoś miał skłonność powiedzmy do nadwagi, ktoś miał skłonność do cukrzycy, ktoś miał skłonność do nowotworu piersi i tak dalej, do anginy. To są rzeczy takie, które niekoniecznie muszą mieć swoje źródło w genach, ale należy zwrócić na to uwagę. No i oczywiście jaka jest moja obecna sytuacja, wywiad środowiskowy, czyli gdzie żyję, czy moje mieszkanie jest w porządku, czy jest czyste, czy mam dostęp do wody, czy ta woda jest czysta, czy ta woda jest powiedzmy dobrej jakości, czy w moim mieszkaniu nie ma grzyba, czy często je wietrzę, tak? Czy stać mnie na wykonanie takich czy innych badań, czy stać mnie na to, żeby przeprowadzić się, jeżeli powiedzmy dane środowisko nie jest koniecznie fajne i mieszkam przy Marszałkowskiej, wdychając codziennie spaliny. Więc to są, proszę Państwa, takie sytuacje, które należy sobie umieć odpowiedzieć bez względu na to, co diagnozujemy. Trzeba być jednocześnie dla siebie i lekarzem, i pacjentem i coś takiego umieć sobie samemu ze sobą załatwić. Co jest szczególnie ważne, jeżeli jesteśmy dziadkami czy rodzicami, szczególnie ważne jest umiejętność słuchania własnego organizmu i przekazanie tego swoim dzieciom. Dzisiaj no, w kulturze chrześcijańskiej generalnie mamy do czynienia z czymś takim, że raczej nie lubimy e, mówić o cielesności, nie lubimy mówić o ciele. To nie jest ten etap starożytnej Grecji, no, czy później Rzymu, gdzie ludzie się chełpili swoją cielesnością. Dzisiaj to się oczywiście w pewien sposób zmienia, patrząc na Instagrama, Facebooka, prawda? Natomiast to jest tak bardzo często tylko pokazywanie pozorów, tak? Retuszowane zdjęcie, chwilowe przypięcie, tak? I tak dalej. Człowiek tak naturalnie nie wygląda. Natomiast chodzi o to, żeby umieć słuchać własnego organizmu, tak? Czyli umieć zwrócić uwagę, szczególnie chłopcy w okresie dojrzewania, czy na jądrach nie tworzy się nam jakiś dodatkowy guz, nie ma jakichś stwardnień, zgrubień. To jest bardzo ważne, żeby tata czy mama o czymś takim powiedzieli. Dziewczynki, żeby w okresie dojrzewania sprawdzała, czy piersi również nie mają sobie jakichś guzów i tak dalej. Czy na przykład y, dzieci w danym momencie nie mają problemów, czy jakichś zmian na skórze, tak, na przykład na kołnierzyku, bo to niekoniecznie świadczy o tym, że się nie myją, czy na przykład nie ma stwardniałej skóry na łokciach, czy na kolanach, prawda, czy nie chrapią w nocy, y, czy nie mają problemów ze snem i tak dalej, i tak dalej. Właśnie to jest wiedza, którą dzieci powinny otrzymać ze swojego najbardziej, można powiedzieć, wiarygodnego źródła, jakim są rodzice. I na to szczególnie zwracam uwagę. Jednak żeby taką wiedzę przekazać, żeby każdy umiał się odpowiednio zdiagnozować, wiedział, że nie wolno odpuścić, na przykład jeżeli lekarz mówi, czy ktokolwiek inny, że, co, że nic mi nie dolega, a ja czuję, że coś jest nie tak, umieć to drążyć, umieć to w razie czego poprzeć odpowiednio dobranymi badaniami, umieć to uargumentować i wtedy możemy generalnie rzecz biorąc być spokojni, że nasze zdrowie jest zdecydowanie bardziej bezpieczne, niż gdybyśmy tej wiedzy nie posiadali. Oczywiście należy zwrócić uwagę, że istnieje coś takiego jak nerwica hipochondryczna, tak? Czyli osoby, które są nadmiernie przewrażliwione na punkcie swojego stanu zdrowia, bardzo często utożsamiane są z histerykami. Mogą one odczuwać realny ból, pomimo że nie istnieją schorzenia, no ale wtedy to się też leczy, tak? Bo to, bo to ma konkretną nazwę tego typu choroba. E, nie przyjmują do wiadomości, że piąte, dziesiąte, piętnaste, dwudzieste badanie wskazuje, że nic mu nie dolega, prawda? Są wręcz obsesyjnie przerażone tego, że spotka ich w życiu coś złego. No to już jest choroba, tak? Którą też należy leczyć. Natomiast proszę zarówno popadanie z jednej, jak i z drugiej strony w przesadę, tak? Czyli kompletne ignorowanie sygnałów wysyłanych przez organizm, obrażanie się na kogoś, jeżeli zwraca nam uwagę, że coś jest nie tak lub sugeruje pójście na badania, twierdzenie, że facetowi to nie przystoi albo jego to nie dotyczy, bo, bo, bo nie, tak? Z drugiej strony, prawda, do przesadnego stwierdzenia, że kichnąłem, tak, i od razu, prawda, w związku z powyższym na pewno mam COVID czy inną chorobę, no to w tym momencie zdecydowanie, zdecydowanie też jest to przegięcie, tak? Więc generalnie, drodzy Państwo, należy umieć chłodno zdiagnozować siebie i tutaj zalecam właśnie, tak jak powiedziałem, te cztery punkty, o których wspomniałem, czyli zadanie sobie pytania, co dolega mi w tym konkretnym momencie, zadanie sobie pytanie numer dwa, na co chorowałem do tej pory, zadanie sobie pytania numer trzy, co w różnym wieku toczyło moich najbliższych, rodzinę dalszą, bliższą, tak? I jaka jest moja obecna sytuacja, czyli środowisko, które ma największy wpływ na nasz stan zdrowia, co w tym środowisku jest nie tak, żebyśmy mogli to zmienić. Dziękuję za poświęcony czas. Następny odcinek poświęcimy sobie oczywistemu sygnałowi wysyłanemu przez nasz organizm, jakim jest ból, i mam nadzieję, że będzie to dla Państwa ciekawa porcja materiału. Dziękuję i do zobaczenia.
Witajcie kochani. Nasz zdrowy kanał A T V B funkcjonuje przede wszystkim dzięki waszemu wsparciu. Jeżeli moglibyście dołożyć swoją cegiełkę na utrzymanie i rozwój A T V B, to numer konta jest na planszy i w opisie pod filmem. Śliczne dzięki za każdą wpłatę. Osobne wielkie podziękowania dla osób już wspierających nasz zdrowy kanał. Piękne dzięki. Pozdrowionka słoneczne. Wszystkiego dobrego. Artur.